Dzień dobry, witam serdecznie. Witam serdecznie w kolejnej niedzieli z Markiem. Niedzielę z Markiem to takie moje wypowiedzi, które ciągle jeszcze ukazują się nieregularnie. Nie udało mi się wypracować takiej właśnie regularności, żeby te swoje wypowiedzi tutaj publikować, no chociażby co 2 tygodnie, co miesiąc, równo w jakichś równych odstępach czasu. Tu musicie wybaczyć, jeśli śledzicie Niedzielę z Markiem, musicie się na razie przyzwyczaić do tego, że będą one bardzo, ale to bardzo nieregularnie publikowane, chociaż nigdy nie wiadomo, bo może się tak zdarzyć, że w pewnym momencie dojdę do tego miejsca, do tego momentu, w pewnym momencie dojdę do tego momentu, tak ładnie powiedziane, masło maślane, i uda mi się publikować te wypowiedzi regularnie. Zobaczymy. W każdym razie dzisiaj niedziela z Markiem, trochę, że tak powiem, z humorem. Ale ten humor nie dla każdego. Nie dla każdego, nie każdy z tej niedzieli z Markiem będzie może się śmiał, niektórych pewnie zaskoczę. Otóż ja kiedyś, to chyba w niedzieli z Markiem też ostatniej, albo w jakimś innym filmie wspominałem tę swoją wypowiedź z premiery trzeciego tomu trylogii fantasy Król Myśli, kiedy to na koniec tego spotkania autorskiego powiedziałem, że chcę napisać coś lepszego od Króla Myśli. Chcę zdetronizować swoją trylogię fantasy Król Myśli z tego zaszczytnego miejsca, jakim jest moje największe dzieło życia. W związku z tym przymierzam się do kolejnej obszernej powieści. Będzie to prawdopodobnie powieść fantasy.
Tak mi się wydaje, bo idę w tym kierunku i cały czas szperam i szukam różnych takich inspiracji, żeby stworzyć coś takiego, co, że tak powiem, powali czytelników. Na dzień dzisiejszy troszeczkę sobie odskoczyłem od fantasy, piszę powieść grozy. Ona się ukaże na przełomie 2023-2024 roku, bo prace już są dosyć mocno zaawansowane, chociaż do końca jeszcze bardzo daleko i tych pracy jeszcze bardzo, bardzo dużo. Ale teraz, żeby zdetronizować Króla Myśli i napisać coś naprawdę ciekawego w gatunku fantasy, zacząłem szperać po internecie, po książkach. Szukam różnych ciekawostek, które mogą być nie tyle natchnieniem, nie tyle czymś, z czego ściągnę, co mogą wywołać w mojej głowie jakiś pomysł, coś, co mi się po prostu przyda do mojej fabuły. Jak wiecie, ci, którzy czytali Króla Myśli, on jest zupełnie nowy, zupełnie nie ściągnięty, nie inspirowany żadnymi mitami, żadnymi historiami znanymi ludzkości. Jest nieco, że tak powiem, świat zbudowany, można by było powiedzieć o te opowieści biblijne, bo tak tutaj do tego mogę się przyznać. Natomiast ten świat, to moje uniwersum Króla Myśli jest zupełnie, zupełnie inne. I taka będzie kolejna powieść fantazji, jeśli do niej dojdzie, jeśli ją uda mi się stworzyć, to będzie to kolejna powieść, w której spotkacie się z czymś zupełnie nowym, z czymś, czego do tej pory nigdzie wcześniej nie mieliście okazji oglądać. No ale wróćmy do tego tematu, który chciałem w tej niedzieli z Markiem dzisiaj poruszyć. Otóż, moi drodzy, ja szperam po internecie, szukam różnych takich ciekawostek i tak, po pierwsze natknąłem się na płaskoziemców i oni mi tutaj, że tak powiem, bardzo mocno mieszają w głowie, bo bardzo mnie ta teoria płaskiej ziemi interesuje i bardzo mi się spodobała, szczególnie te argumenty na płaskość ziemi. Ja jestem wyznawcą nadal jeszcze kuli krążącej wokół Słońca, zawieszonej na drodze mlecznej, która to droga mleczna jest częścią wielkiego wszechświata.
I tak też zbudowane jest uniwersum Króla Myśli. Pewnie tak będę budował, jeśli będę budował kolejne uniwersum, to pewnie tak będę budował to miejsce, w którym będzie się działa akcja kolejnej powieści, ale prawdopodobnie wykorzystam to uniwersum, które w Królu Myśli już sobie tam utworzyłem. Moi drodzy, ja ciągle o tym Królu Myśli, ciągle o tym Królu Myśli, ale to dlatego, żeby was namówić na przeczytanie tej powieści, bo ci, którzy ją czytali, raczej wypowiadają się o niej pozytywnie. Dobra, wracamy, bo miało być coś ciekawego, coś humorzastego, a ja tutaj ciągle opowiadam o tej swojej trylogii. Otóż, moi drodzy, napotkałem w internecie coś, co przegapiłem. Przegapiłem w momencie, kiedy to się działo. No bo wtedy jeszcze nie było mi nic potrzebne, jeszcze wtedy zajmowałem się zupełnie innymi sprawami. Nie szperałem, nie surfowałem po internecie i przegapiłem coś, co się wydarzyło w grudniu 2022 roku, przepraszam. <clears throat> A mianowicie w grudniu 2022 roku, bodajże na Facebooku i na innych portalach społecznościowych pojawiły się zdjęcia, które przedstawiały, to uwaga, bo ci, którzy tego, to tak samo jak ja przegapili i dowiadują się teraz tego ode mnie, to też będą zaskoczeni. Przedstawiały te zdjęcia ruiny, posągi, a także piramidę. No cóż to takiego dziwnego, ruiny, posągi, piramida, no tego jest na całym świecie pełno. Tak, tylko że to było na Antarktydzie. Zdjęcia pochodziły z Antarktydy. Tak przynajmniej twierdzili ci, którzy te zdjęcia publikowali. Otóż, moi drodzy, okazuje się, że w grudniu 2022 roku wrzucono do internetu trochę, nie wiem jak dużo, bo wtedy to przegapiłem, a teraz te zdjęcia są usuwane przez Google, trudno je było zdobyć. Wrzucono trochę zdjęć właśnie z Antarktydy, sugerując, że są to zdjęcia pochodzące z wyprawy kapitana Roberta Falcona, Terra Nova Expedition, jak się czyta, tak się czyta, która to wyprawa miała miejsce w 1910-1912 roku i tam podobno kapitan Robert Falcon, który zresztą nie przeżył tej wyprawy, jeśli dobrze to sprawdziłem, Sfotografował właśnie ruiny, piramidę i posągi, które to zdjęcia wyraźnie, ale to naprawdę wyraźnie świadczą o tym, że była tam na tym krańcu południowym Ziemi, na tej dolnej części, na Antarktydzie, była tam cywilizacja. Tłumaczono to, że była to cywilizacja jeszcze sprzed odwrócenia biegunów Ziemi, kiedy na Antarktydzie nie było tak zimno i tam dzięki temu mogła się ta cywilizacja utworzyć. Już teraz wyświetlają się na waszych oczach, na waszym ekranie te zdjęcia, które właśnie w 2022 roku wrzucano na portale społecznościowe, mówiąc, że autorem tych zdjęć jest właśnie Robert Falcon Scott, bądź też któryś z jego pięciu towarzyszy, którzy wybrali się na tę wyprawę do bieguna południowego. I na tych zdjęciach widzimy właśnie, co najciekawsze, piramidę, ruiny jakichś starożytnych miast, widzimy jakieś posągi. Te ruiny być może to były jakieś świątynie, jakieś, albo no nie wiadomo co to było. W każdym razie tak to było tłumaczone. I moi drodzy, oprócz tej wyprawy kapitana Roberta Falcona Scotta, później wrzucono, ja to tutaj te zdjęcia pomieszałem i nie pokazuję, które jest które, wrzucono także zdjęcia z wyprawy, której przewodniczył admirał Richard Byrd. Zapomniałem jego drugiego imienia. Te wyprawy były organizowane od 1940 do 1950 roku, czyli w okolicach II wojny światowej. Obaj ci panowie, zarówno admirał Richard Byrd, jak też kapitan Robert Falcon Scott, pisali dzienniki. Pisali dzienniki z tych wypraw i co się okazuje? No niestety, niestety, ale w tych dziennikach nie ma ani słowa o tym, że natknęli się oni właśnie na ślady jakiejś pradawnej cywilizacji. Zresztą jak zobaczycie te zdjęcia, niektórzy być może od razu, niektórzy być może dopiero później zauważą, że no, te zdjęcia troszkę tak jakby nie są jakoś tak do końca precyzyjne, bo sam ubiór tych ludzi, którzy tworzyli tę cywilizację. On jest taki jakby dziwny, jakiś taki nie do końca wiarygodny, prawda? Nie do końca wiarygodny i, że tak powiem, zaskakujący. Ta piramida też kształtem przypomina troszkę jakby piramidy Majów, nie? Którzy też tutaj są bardzo ciekawą cywilizacją. Najciekawsze w nich jest to ten moment zaginięcia, wyginięcia tej cywilizacji. Ale co się, moi drodzy, okazuje? Otóż ja taki, że tak powiem, chłonny tych różnych przypowiastek, różnych historyjek, w pierwszym momencie, kiedy to zobaczyłem, zachłysnąłem się tym to raz, ale dwa, ja uwierzyłem, że to prawda. I zacząłem sobie mówić, ej Marek, ci wielcy tego świata coś tam nam przed nami ukrywają. No bo, moi drodzy, jakżeżby nie dojść do takiego wniosku, że wielcy tego świata coś ukrywają, skoro oni naprawdę przed nami ukrywają, bo istnieje przecież wiele historycznych nieścisłości, których wyjaśnienia nie znajdujemy i być może nigdy tego wyjaśnienia nie znajdziemy, nigdy się nie dowiemy, jaka była rzeczywiście prawda. Ja się na początku tym wszystkim zachłysnąłem i z początku nawet w to uwierzyłem. Mówię, kurde, mam coś ciekawego, nie? Może nie do książki, ale przynajmniej będę mógł tu sobie na kanale coś tam ponagrywać. No i właśnie nagrywam. <laughs> Tyle tylko, że sam siebie tutaj wyśmiewam i szydzę z tego, jak łatwo dałem się nabrać. Pewnie już te zdjęcia, bo ja to oczywiście film renderuję później po nagraniu, nie widzę go teraz. Pewnie już te zdjęcia albo przestały się wyświetlać, albo być może jeszcze nadal się wyświetlają. W każdym razie przyznacie chyba, że początkowo, kiedy się na to patrzy, no to człowiek tak patrzy, no kurde, no chyba to jednak prawda. Dopiero potem, kiedy tak zacznie się analizować to wszystko, te niewyraźne twarze, te dziwne ubiory, to wszystko takie niejasne, no to człowiek dochodzi do wniosku, że faktycznie nie jest to prawda. Najprawdopodobniej zdjęcia te powstały przy użyciu sztucznej inteligencji i tutaj ja jako zagorzały i twardy wróg tych wszystkich sztucznych inteligencji To tak was ostrzegam przed nimi, bo zobaczcie, co można zrobić. To na razie nie przeszło, to się nie udało. Ta cywilizacja na Antarktydzie się nie udała. Zresztą jaką ona by miała historię, nie wiadomo co i jak, skąd kto i co, jak i dlaczego. To się nie udało ludzi nabrać na to, ale w przyszłości sztuczna inteligencja może wytworzyć nam takie dowody na coś tam, na przykład na to, że Stany Zjednoczone atakuje UFO. Co ciekawe, UFO przeważnie pojawia się w Stanach Zjednoczonych. U mnie to w Pyrzycach nigdy nikt nie widział UFO. W Stanach Zjednoczonych prawie że każdy już widział. Mogą coś wymyślić nowego, coś o zasięgu światowym, wykorzystując właśnie tę sztuczną inteligencję, po to, aby władać ludźmi, aby zmieniać ich zachowania, wymuszać coś na nich i tak dalej, i tak dalej. Przestrzegam przed sztuczną inteligencją. Oczywiście, jeśli potraficie z niej korzystać i potraficie wyciągać z niej jakieś wiadomości, no to korzystajcie, tak? Tylko pamiętajcie o tym, że jest to bardzo wielkie niebezpieczeństwo, które może w przyszłości zmienić historię świata. Ale tak z drugiej strony. Tak z drugiej zupełnie strony. Moi drodzy, bo mówiłem, to już wcześniej powtórzę jeszcze raz. Istnieje wiele historycznych nieścisłości, z którymi dzisiaj się spotykamy i szukamy odpowiedzi na różnego rodzaju pytania, od chociażby kto i jak postawił piramidy w Gizie, od chociażby skąd się wzięła cywilizacja Majów i dlaczego nagle zniknęła, tak? Od chociażby kim byli Słowianie, którzy mieszkali tutaj na naszym terenie. Czy była Wielka Lechia? I tak dalej, i tak dalej. Tych takich pytań, nieścisłości jest naprawdę dużo i niektórzy szukają odpowiedzi. Ja zacząłem się zaliczać do tych, którzy zaczęli szperać i szukać odpowiedzi. Może kiedyś jakąś odpowiedź znajdę. Ale odwróćmy ten temat. Gdyby faktycznie to nie była, że tak powiem, ściema, Gdyby faktycznie władcy tego świata zakrywali przed nami fakt istnienia cywilizacji, która mieszkała na Antarktydzie. Kiedyś, kiedyś, przed tym jak odwrócił się biegun Ziemi. Biegun Ziemi odwraca się podobno, chociaż to też nie jest udokumentowane i stwierdzone jednoznacznie, podobno gdzieś tam co 200 tysięcy lat. Nie wiem, czy dobrze mówię. W każdym razie są tam jakieś wahania jego. Podobno się odwraca mniej więcej co 200 tysięcy lat, więc istniała taka szansa, że kiedyś Arktyka była zwykłym kontynentem, na którym nie panowała wieczna zmarzlina. I gdyby taka cywilizacja tam faktycznie istniała, to co? Właśnie, to co? Jak bardzo by to wpłynęło na nasze postrzeganie historii Ziemi? Bardzo by wpłynęło? No, myślę, że bardzo by wpłynęło, bo wtedy nie mamy jak gdyby dowodów, nie mamy historii, nie mamy odniesienia do tego, jak ta cywilizacja się tam powstała. Wszystkie inne cywilizacje mogą, że tak powiem, brać początek gdzieś tam z kart biblijnych. Mogą. Jest to nieraz trudne, ale da się te kropki połączyć. A tamta, nie mająca swojej własnej historii, nie mająca zupełnie niczego, nie mająca żadnych pism, zaburzyłaby historię ludzkości, prawda? Zaburzyłaby. I być może dlatego właśnie władcy tego świata twierdzą, że żadnej cywilizacji na Antarktydzie nigdy nie było. Bo być może te zdjęcia są prawdziwe. Być może zaingerowano tutaj w dzienniki zarówno kapitana Scotta, jak i admirała Byrda i te dzienniki pozamieniano i wykreślono z nich informacje o tej cywilizacji antarktyckiej. W jakim celu to zrobiono? Po co? Na co? Odpowiedź jest prosta. Po to, żeby chronić dzisiejszy świat, dzisiejsze władze, dzisiejsze religie, bo istnienie tej antarktyckiej cywilizacji z całą pewnością zaburzyłoby To, co się dzieje dzisiaj, zaburzyłoby po pierwsze historię, czyli trzeba by było zmieniać historię, a to mogłoby się zakończyć tym, że dzisiejsi władcy tego świata no, mieliby pewnego rodzaju problem i kto wie, czy na tych swoich tronach dalej by się utrzymali. Jak uważacie? Czy mam tutaj rację? Czy są takie rzeczy, które władcy tego świata, ja mówię tutaj bardzo ogólnie, nie wskazując na żaden konkretny rząd, ani na korporację, ani na inne, wiemy, o kogo chodzi. Czy są takie rzeczy, które władcy tego świata przed nami ukrywają? Albo takie rzeczy, które nam wciskają. Wciskają nam kit, kłamią nas, że coś się wydarzyło, coś, co nie miało w ogóle miejsca. Czy lądowanie na Księżycu miało miejsce? No to spróbujcie takim lądownikiem, który jest teraz na Wikipedii, wylądować gdziekolwiek. I życzę powodzenia. <laughs> Życzę Wam powodzenia. Zaczynam dołączać do grona osób, które wątpią w to, że Amerykanie wylądowali na Księżycu i tutaj, że tak powiem, dowodów, powodów jest bardzo, bardzo wiele. Jeśli chcecie, abym je tutaj Wam kiedyś przedstawił, to piszcie w komentarzach. Ja też proszę o te Wasze komentarze. Mam ich niestety bardzo mało, a one napędzają, że tak powiem, tutaj wyświetlalność i dają większe pole jak gdyby do popisu, większe zasięgi. To by było na tyle dzisiaj w tej niedzieli z Markiem. Tak jak mówiłem, one się będą ukazywały nieregularnie, aczkolwiek ja się postaram, żeby się ukazywały coraz, coraz częściej i żeby zawierały jak najciekawsze tematy. Czasami wrzucę tam coś od siebie, ale spróbujemy w tych niedzielach z Markiem też poruszać tematy podobne do dzisiejszego, co nie zmienia faktu, że na tym kanale będą kontynuowane takie playlisty jak na przykład Duchy od A do Z, czy też ciekawe tematy, jak poruszałem różne sprawy biblijne. Być może też pochylę się nad kilkoma bitwami, bo ta jedna bitwa, którą opisałem w swoim filmie, no, zyskała całkiem niezłą oglądalność, a na tej oglądalności mi tutaj też bardzo zależy, bo tak jak doskonale wiecie, bo to mówię za każdym razem, ten Ten kanał na YouTube utworzyłem w celu promocji swojej działalności literackiej. Chcę ściągnąć tutaj ludzi różnymi, różnymi sposobami, różnymi mykami, różnymi tematami, po to, żeby za każdym razem coś tam parę słówek powiedzieć o tym, że ja piszę książki i że te książki są dostępne w księgarence Marfish. Link do tej księgarenki znajduje się jak zawsze pod wyświetlaczem tego filmu. I na koniec jeszcze jedna mała sugestia, jedna mała prośba. Jeśli moje filmy i cała ta moja działalność podobają się Tobie, to rozważ wsparcie mnie na portalu Patronite niewielką kwotą. Pomożesz mi wtedy w tym, że nie będę musiał szukać dodatkowych środków na realizację swoich filmów, na pisanie swoich książek, na wyjazdy na ryby, a to po prostu zwiększy ilość publikacji, które będę mógł Wam dostarczyć jako autor filmów, zarówno wędkarskich, jak i niewędkarskich, jako autor powieści, fantasy i nie tylko fantasy. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. To na dzień dzisiejszy wszystko. Do następnego razu.
Daj się ponieść wyobraźni i przenieść się do świata fantasy, w którym niemożliwe nie ma racji bytu. Król Myśli. Zdobądź władzę nad umysłami bogów i ludzi.